Dzień dobry, Przemysław Waszkiewicz z tej strony. Jesteśmy na targach ProLight and Sound 2024. Jesteśmy na stoisku Aura Audio, to są chłopaki z Finlandii, marka jeszcze nieznana na polskim rynku, aczkolwiek to się troszeczkę zmieni, bo mam przyjemność być kimś, kto, no można powiedzieć, odkrył tą markę rok temu i ma już w swoich zasobach kilka basów i na tym się pewnie nie skończy. Aura Audio jest może marką jeszcze nieznaną w Polsce, tak jak wspomniałem, ale warto się z nią zapoznać z kilku powodów. Na przykład to, co mamy tutaj. Mamy bas, który ma z przodu osiemnastkę w dosyć ciekawym układzie akustycznym, a z tyłu znajduje się głośnik 12-calowy. I cały myk polega na tym, że czas grania tej osiemnastki sumuje się z przodu z czasem grania tej dwunastki, która jest z tyłu. Więc z przodu mamy wszystko koherentne fazowo, czyli to się nam dodaje, mamy odpowiedni kick z przodu, za to z tyłu to się znosi. Ale to nie jest typowa kardioida, tam nie ma idealnego znoszenia. Nacisk został położony na to, że idealnie nam to się sumuje z przodu, więc mamy wszystko w czasie, wszystko punktualne. Z kolei z tyłu mamy tłumienie, ale tak dobrano proporcje wydajności tego 18-calowego głośnika, który gra z przodu i 12-calowego głośnika, który gra do tyłu, że mamy prawie idealną kardioidę. Ale cały czas powtarzam, że nacisk jest na to, że z przodu ma to się wsumować dobrze, ma być fazowo spójne. I dzięki temu, chodząc wokół tego głośnika, mamy cicho z tyłu, głośno z przodu i punktualnie. Kolejną rzeczą jest górka. Ta górka, którą tu widzimy, opiera się na 10-calowym wooferze, który jest w odpowiedniej tubie. I od razu można zwrócić uwagę na głośniki, które widać z boku. Z boku mamy dwa 6-calowe wooferki i te 6-calowe wooferki też koherentnie dodają się z przodu w zakresie mid-bassu. Ten układ pracuje razem w paśmie powiedzmy od tych 100 Hz, czyli częstotliwości podziału z basem, do jakichś 250, czyli w zasadzie to jest ten niski środek, który zawsze nam przeszkadza za głośnikiem. Plus tej paczki jest taki, że możemy ją postawić przed sceną. Z tyłu mamy praktycznie cicho, nie wraca nam brzydki, niski środek, który zawsze musimy ciąć, zwłaszcza w przypadku instrumentów akustycznych. Mamy na przykład chór, mamy akordeon, mamy cokolwiek występującego w Domu Kultury, takie typowe sytuacje, albo na przykład orkiestrę smyczkową. Nie musimy tego ciąć z tyłu, bo po prostu ta paczka nie gra do tyłu tym zakresem. Można potem spojrzeć na wykresy, które są tutaj przedstawione. Tutaj mamy wykres kierunkowości względem częstotliwości. Może tego nie widać tutaj bardzo dobrze, ale już od 100-200 Hz 180 stopni w przód jest grane, z tyłu nie jest grane i to jest ta różnica właśnie, o którą chodzi. Większość paczek grałaby już 360 stopni przy kilkuset hercach. Ta paczka ma bardzo dobre tłumienie z tyłu i cały czas to nie jest typowa kardioida. Tutaj główny nacisk jest na to, żeby się wszystko sumowało z przodu dobrze, a z tyłu tłumienie to jest jakby efekt uboczny, ale ten efekt uboczny właśnie wyróżnia nam tą paczkę spośród wielu konstrukcji no, typowych. Także mamy tu firmę, która zrobiła bardzo ciekawą rzecz pod kątem akustycznym. Owszem, to się da zrobić przez DSP, można użyć drugi kanał wzmacniacza, można zrobić głośnik, który robi nam tą kardioidę z tyłu, ale tutaj to jest wszystko pasywne. Zarówno ten bas, jak i ta górka wymaga tylko jednego kanału wzmacniacza. Nie ma tam jakiegoś zaawansowanego przetwarzania DSP, bo jest po prostu niepotrzebne. Tu jest zwykła pasywna zwrotnica, dostarczamy sygnał, podłączamy i to już gra całkiem sensownie z przodu i mamy te korzyści wynikające z zachowania się pod kątem kierunkowym. Także ten dół, ta górka to są dwa kanały wzmacniacza. Proste w użyciu, tego się nie da po prostu zrobić źle. I co ciekawe, kompaktowa forma, no bo ten basik nie jest wcale jakiś tam duży, jest troszkę głęboki, ale w miarę niski, więc nie będzie zasłaniał nikomu. Górka też nie jest specjalnie duża, więc uzyskanie takich efektów kierunkowych z tak niedużej obudowy to jest coś, co jest na rynku unikalną rzeczą i może trochę namieszać. Także tak wygląda takie ogólne wprowadzenie do tego wszystkiego.